To most leżał w Sanie.
Mhm.
To była straszna zima przecież w czterdziestym roku. I ten most, i oni spędzili wszystkich mężczyzn i Żydów z getta, i, i takich, no, no wszystkich, żeby wyciągali, proszę ciebie, te, to żelastwo z wody w taki mróz.
Mhm. Mhm.
No i wyciągali. A ponieważ tam byli <clears throat> Żydzi, więc tata od czasu do czasu jak miał, to kromkę chleba brał i któremuś tam podsunął, wiesz.
Mhm.
To oni tak do ojca, ale tym samym zarazili go wszami tyfusowymi.
Mhm.
I przyszedł do domu, no normalnie tak, rozebrał się, umył się i położył się. I te wszy się porozłaziły z ubrania, po całym mieszkaniu widocznie. Więc zachorowała mama, tata i ja, a Marek, Władek nie.
Mhm.
Ja nie wiem, jakim cudem on nie, ale on nie zachorował. I tak, taka była sytuacja, że mamę, tata jeszcze był taki na chodzie, o tyle o ile, to pogotowie wezwał i mamę zabrali do szpitala. A nas już nikt nie zabrał do szpitala, tylko my szliśmy do postoju sanki. Zamiast dorożek to sanki były, bo to zima.
Mhm.
I żaden dorożkarz nas nie chciał wziąć, jak się dowiedział, że do zakaźnego szpitala. Żaden. I my szliśmy, słuchaj, tata miał czterdzieści, ja ponad czterdzieści gorączki. Trzymaliśmy się tak kurczowo jedno drugiego i tak szliśmy, aż tam zakaźny na tej górze hen wysoko był i tam doleźliśmy.
Mhm.
No, mnie się udało i mamie z tego wyjść, a tatę położyli w szpitalu, tak samo jak i nas zresztą, ale pod wybitym oknem, szyba wybita i mróz.
Mhm.
I on odmroził nogę. Cała noga była fioletowa, odmrożona. I okazuje się, że wypisali do domu i w domu zmarł.
Ech, Mać, Majcik, tyle ile ja przeszłam przez to wszystko. Tata zmarł. Mama po krótkim czasie zachorowała na zapalenie opon mózgowych. I miała o tyle szczęścia, że jakiś lekarz Polak kradł dla niej leki i ją wyciągnął z tego. A my zostaliśmy z Władziem sami. Władzio był przecież o dwa i pół roku młodszy ode mnie. Jedzenia nie było, nic nie było. Chodziłam tam na strzelnicę z siekierką i te pnie wyrąbywałam, żeby trochę podpalić w domu. I tam przez pielęgniarkę jakoś kiedyś zapytałam się mamy, co tu zrobić, żeby mieć coś do jedzenia. I mama powiedziała, niech wyjmuje z szafy bieliznę, wszystko co się da i niech sprzedaje, i, i, i żeby chociaż trochę na to życie było. No ale wiesz, rzeczywiście wyjęłam dwie zmiany pościeli wyprasowanej, czyściutkiej i taki, no niby plecak. I poszłam na wieś, nie wiem ile to było kilometrów, ale daleko. Poszłam na wieś, wiesz, nieprzystosowana do życia. W ogóle ja nie miałam pojęcia o niczym. Taka zielona, taka naiwna. I, i weszłam do chałupy i pytam się, czy nie kupiłaby takiego czegoś. O tak, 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 tak. No ja mówię, ona mówi, a ja pieniędzy nie mam. Ja mówię, a ja chcę jedzenie, nie pieniądze. To do tego plecaka, nie plecaka, dała mi może, ja wiem, ze trzy kilo ziemniaków i taką buteleczkę oleju. Za to wszystko. Wykorzystała dziecko, wiesz.
Mhm.
No ile ja miałam? dwanaście lat. To co to? I proszę ciebie, i przyszłam do domu. Miałam już przygotowane te trzaski drzewna, drzewne. Podpaliłam i te kartofle umyłam w łupinach i takie cienkie plasterki na blat i to myśmy jedli, dokąd były. I jeszcze jedno było dobre, bo skórki od chleba to się nie jadło kiedyś. To mama w taki woreczek z, z płótna zbierała te skórki i przychodziła gosposia, która przynosiła mleko.
Mhm.
Codziennie zresztą. Też na tej wsi było tak wesoło, że kobiecina z mlekiem tyle kilometrów szła, żeby sprzedać.
No ale to wtedy się o tym nie myślało. Przynajmniej ja. I proszę ciebie, i te skórki to myśmy moczyli i jedli, ale wydzielaliśmy sobie, żeby nie za dużo, bo następny dzień nie będzie.
Mhm.
I jeszcze była taka przykra sytuacja. A jeszcze ja miałam o tyle dobrze, że widzisz, bo trzeba było, skończyło się siedem klas i trzeba było coś z sobą robić. Więc ponieważ to nie było średniej szkoły takiej prawdziwej, była handlówka, to znaczy zapisy do handlówki. I to okazało się, że ci, którzy się zapisali, te dzieci, co się zapisały do handlówki, to wszystko wywieźli do Niemiec. To była taka pułapka. No to mnie zapisali do y, Krawieckiej. Do... I, i ja chodzi, skończyłam to Krawiecką. I tam koleżanka jedna taka była, która mamie swojej opowiedziała, jaka jest sytuacja, ale jej ojciec jeszcze żył, krawcem był, to jeszcze tam pieniądze były. I proszę ciebie, to od czasu do czasu mnie na obiad zaprosiła na zupę.
Mhm.
To jeszcze to. A Władzio został sam. A co ja miałam zrobić? I wyobraź sobie taką sytuację. Nie wiem kto, nie pamiętam, bo to za duży wstrząs był dla mnie. Ktoś przyszedł i powiedział mi, że Władzio jest na policji. Jezus Maria. Poleciałam na tą policję. Granatowi policjanci byli. I wyszedł taki, taki dobry człowiek wyszedł. Dobry. I ja mówię do niego. A, a Władzio okazuje się, że z kolegą takim samym głodnym jak on ukradli kurę komuś. Jest niewinny, on tego nie ukradł.
No i
A on z tym kolegą tego kurczaka na ognisku chcieli upiec i prawie surowego go tam jedli.
Mhm.
I proszę ciebie, a on tak stał i patrzył, i patrzył na mnie. Westchnął głęboko, pokiwał głową, poszedł i przyprowadził Władzie. Ja mu dziękowałam. No i Władzio wystraszony, no to co dzieciak,
Mhm.
wystraszony taki. No i poszliśmy do domu i znowu nie było co jeść.
Także ta sprawa to jeszcze jedna z tych takich ciężkich. A jak skończyłam tą zawodówkę, to Niemcy listę zrobili i od razu nas zabrali do pracy. Wiesz, z Zawisza Czarnego ja chodziłam do pracy za starą pocztą na koniec ulicy, tam były koszary.
Mhm.
Na szóstą rano i tam łatałyśmy niemieckie mundury. Tam były same dziewczynki. Tam łatałyśmy i pierwszy raz miałam do czynienia do szóstej wieczór. Tam miałyśmy do czynienia z elektrycznymi maszynami, z którymi nigdy nie miałam kontaktu, ani nie tylko ja. I pierwszą rzeczą, co sobie zrobiłam, to sobie igłą przebiłam paznokieć. Nawet płakać nie można było. Jakoś nie wiem jakim cudem, ale to od razu nie wyjęłam, bo to się tak nie da, bo to trzeba wiedzieć, gdzie odkręcić tą igłę, żeby ją wyciągnąć. I tam chodziliśmy tyle lat. No, no tak, do końca. Rosjanie przyszli, na Sanie była granica.
Aha.
To z, od strony miasta były, byli Rosjanie, a od strony Niemiec byli Niemcy. Od strony naszej.
Mhm. Zasania.
Także to była rzeka graniczna. I w zimie, no nie wiem jakie tam, dlaczego i po co, ale ludzie przechodzili z jednej strony na drugą nieraz, tylko strzały było słychać. Bo lód taki gruby, taka mocna zima i zresztą każda była ostra.
Mhm.
I ludzie przechodzili i tam strzelali do tych ludzi jak do kaczek. A y, mojego taty rodzina była właśnie z tamtej strony i tak się umówili, że codziennie, bo nigdy nie wiadomo było, czy jeszcze który, ktoś dożyje, ani z tej, ani z tej, bo ani ci przyjaciele, ani ci. I, i umówili się, że codziennie o drugiej nad Sanem, my koło kina, a oni naprzeciw.
Mhm.
I tam krzyczeliśmy jedno do drugiego.
Mhm.
Ale w krzyku to byłam najlepsza ja. I kazali mnie zawsze, po, powiedzieli, co mam mówić, to ja mówiłam, krzyczałam, nie mówiłam. No i tak jakoś się uchowali. Ale to Ja pamiętam, szłam do szkoły z koleżanką, śnieg taki duży, a ja miałam tylko sandałki i to sandałki z paski takie.
Mhm.
No to pełno śniegu. I wyszły ze sklepu dwie Niemki w mundurach. I jedna do drugiej mówi, popatrz, jakie, jakie dziewczyna ma buty. I ja tak na nią spojrzałam, a ona mówi do tej drugiej, ona zrozumiała, chodźmy, chodźmy. A myśmy się uczyli niemieckiego i po niemiecku to mi wcale źle nie wychodziło. Dotąd, dokąd mogłam z tymi siostrami później tu w szpitalu, bo tu były Niemki siostry te zakonne. Tylko. I to z nimi mogłam sobie, no może nie tak jak tu w tej chwili, ale dogadać się mogłam.
Mhm.
To było straszne. To nie, ale to nie tylko to. Bo później było to wyzwolenie. Rosjanie się obchodzili tam, niektórzy mówili w innych miejscowościach, że tak się obchodzili z ludźmi. U nas w porządku Rosjanie się zachowywali. Nie można powiedzieć, nie było słychać żadnych takich wyskoków. No na podstawie tej szkoły położnych i higienistek. Na podstawie tego świadectwa. A też nie ukończyłam, tej szkoły nie ukończyłam do końca, bo zachorowałam na zapalenie płuc i półtora miesiąca leżałam w szpitalu i rękę do góry i lekarz przychodził i ściągał mi wodę, bo miałam zapalenie płuc z, osie- z wysiękiem. Taką igłą. No dobrze, ale wyciągnął mi to. Mało tego. Jeszcze w tym czasie to mieszkałam u babci, a po szpitalu dopiero u mamy. A ba, okazało się, że przyszła pielęgniarka i mówi, tu leży taka staruszka na chirurgii, a tam u nas ten szpital na Zasaniu to ogromne budynki i jeden budynek to wewnętrzny, drugi to chirurgia, tam zakaźne, tam to ogromny szpital. I mówi, że leży taka staruszka i pyta się, czy to nie leży taka i taka. Ja mówię, to ja. No jak już mogłam wstać, to poszłam do niej. Okazuje się, że moja babcia chciała zahandlować jakimiś owocami. Kupiła jakieś owoce, chciała wsiąść do pociągu i, na, i gdzieś zawieźć, nie wiem gdzie, nie wiem co, bo przecież ona nie miała zielonego pojęcia o tym, co robi. I ona Tłumy ludzi, nie macie pojęcia, jak się wchodziło. To człowiek nie wchodził, wlatywał, pchali. A w ogóle to, to się nie da opowiedzieć. I ona w taki tłum, i ja też właśnie tak weszłam. I ona też tak, ale ją ktoś ściągnął i pod pociąg wpadła i nogę jej uciął. Także przeżyłam bardzo dużo. Bardzo. Ja właściwie to młodości nie miałam żadnej. No bo co to za młodość? Człowiek siedział i tylko go pilnowali, czy szyje te, czy łata te mundury. A oni, Niemcy jednak, popatrz ty, wszystkie, na wszystkim oszczędzali, nawet mundury kazali łatać. Tylko że to było wyznaczone, jak to ma być łatane. To nie były takie łaty nałożone, to były łaty tak wszywane, że nie widać było, że tu są łaty.
Byle co. Mhm.
I to każda miała po kolei, taka, to tak szło po kolei.
Mhm.
Ta robiła to, ta robiła tamto, tamta inna. Także, ale nie, ci Niemcy to, to tacy sobie byli. To znaczy ani nas nie mordowali, ani nas nie... No tacy. Byli, bo byli, ale
Mhm.
nie mieli do nas żadnych tam pretensji, czy w ogóle, żeby nas poniżali, czy coś. To też byli ludzie jacyś. To przeważnie krawcy chyba, bo w krawieckim tym.